Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii The Sims 4 Eko Życie. Tak, <laughs> wiem, że premiera miała miesiąc temu, także hashtag spóźniona locia. Tak, wszyscy napiszmy hashtag spóźniona locia w komentarzach. I oczywiście łapeczka w górę, jeżeli mielibyście taką ochotę, to ja zapraszam do dawania łapeczki w górę, bo łapeczka w górę zawsze jest spoko. Dlaczego dopiero teraz? Przyznam wam się szczerze, ja nagrałam jeden odcinek stworzenia tej postaci. No, miesiąc temu, od razu po premierze. Znaczy w sumie jeden dzień przed premierą. Tylko że no jakoś tak wyszło, że to ostatecznie nie trafiło na YouTube'a, za co przepraszam, ale nie mam już nawet tego, jak zmontować, bo wszystkie pliki wywaliłam. I gotowy odcinek też wywaliłam, także bardzo Was przepraszam. Poznajcie w takim <laughs> razie Sashę Green. Tak, miała być Sasha Grey, ale wyszła Sasha Green, żeby tak bardziej pod serię. Już Wam mówię. Adeptka. Adeptka. Boże, jakie słowo! Adeptka. Boże. Recyklingu, uwielbia naturę, myślicielka i twórczyni. Takie jej cechy nadałam. To jest domek w okolicy tej nowej i szczerze słabo. <laughs> Takie moje pierwsze odczucie, jak weszłam w ten dom i tak popatrzyłam. Tu nikogo nie ma, tu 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 nie ma. No po prostu nie ma sąsiadów. Tam w okolicy też nikogo nie ma. I dla mnie to jest słabe. Naprawdę to jest dla mnie słabe, bo żeby kogokolwiek odwiedzić, muszę iść do ekranu wczytywania. A jak wiecie, wczytywanie w Simsach jest straszne. Więc szkoda, naprawdę szkoda, że nie umieścili tutaj chociażby dwóch domów interaktywnych, które moglibyśmy odwiedzić, w których mogliby mieszkać nasi sąsiedzi, tak? To jest w ogóle tylko ozdoba. Tak naprawdę tutaj w okolicy chyba niczego nie ma, jeżeli mam być szczera. Mnóstwo śmieci, no ale eko życia. Bloki, o nie, przepraszam, jest jeden blok, który mogę odwiedzić. I tutaj jest tablica pewnie do głosowania. Tak, i to jest tablica do głosowania, o którym czytałam. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, oprócz tego, że możemy recyklingować. To jest parcela publiczna, więc nikogo tu nie ma. <laughs> Tak, a tak wygląda język simowy. Jeżeli kiedyś się zastanawialiście, jak wygląda język simowy, to właśnie w ten sposób wygląda język simowy. Jeżeli chodzi o aspiracje, które będziemy robić, jest to mistrzyni tworzenia, mistrzyni prowizorki, osiągnij trzeci poziom umiejętności wytwarzania, użyj maszyny do recyklingu 5 razy, raz już to zrobiłam dla przetestowania. Dalej, co mamy? Osiągnij piąty poziom wytwarzania, stwórz 5 przedmiotów, posiadaj 5 barwników, osiągnij siódmy poziom <laughs> umiejętności przetwarzania, zbierz owady z fermy owadów 3 razy, stwórz 5 świec, osiągnij 10. poziom umiejętności wytwarzania, stwórz 20 świec, ukończ 5 zleceń jako wolny strzelec wytwórczyni. I jest jeszcze jedna Aspiracja związana z tym dodatkiem, ale nie pamiętam, gdzie jest, więc wybaczcie, ale nie będę jej tego szukać. Postaramy się zrobić obydwie, bo tak jak wiecie, ja lubię maksować różne właśnie takie rzeczy, które mogę maksować. <laughs> Brakuje mi teraz mojej wampirki, którą miałam kiedyś wymaksowaną na 1 000 000%. Bardzo mi jej brakuje. No ale save się usunął, tak? Usunęłam save'a. I tak, podjęłam pracę jako, szczerze mówiąc, nie wiem, miejska projektantka na pierwszym szczeblu i zdobądź materiały z recyklingu. No to właśnie to, co zrobiłam tutaj. Zniszczyłam jakiś przedmiot i nawet nie pamiętam, co to było. Mówię wam, ja to nagrywałam miesiąc temu i tego zapisu w ogóle nie mam, więc nie mam nawet jak tego obejrzeć i zobaczyć, co z czym. W każdym razie to jest ten nasz domek w tej okolicy. No, zbyt dużo tutaj nie ma tak naprawdę i aktualnie nie stać mnie na więcej. Nie wiem, w jaki sposób będę zarabiać na życie, nie mam zielonego naprawdę pojęcia. Nie wiem, z czym to się... Ja może odpalę w ogóle czas, co? Odpalmy czas i próbujmy. Nie czytałam żadnych poradników. Kup barwniki, twórz. Czyli elementy i fragmenty będę mogła kupować. Ok, muszę mieć pieniądze. Podaję recyklingowej sprzęt do zubożenia sima. Ulepsz. Tutaj też, czyli majsterkowanie będę potrzebować chyba, nie? Do ulepszania. A majsterkowanie można zdobyć z książek, których nie mam, bo mnie na nie nie stać. I jest bida. I <laughs> a półki na książki też nie mam, bo chyba ją usunęłam. Nie wiem, czy nie była przypadkiem półka na książki. A! <laughs> Tak, ja wiem, początki zawsze są trudne. Ale poczekajcie, to mi nie będzie potrzebne, ta kanapa duża też mi nie będzie potrzebna. Więc sobie tutaj zróbmy jakąś taką... A za 400 zaszalejmy. Telewizorku nie potrzebujemy, ale potrzebujemy tą półkę na książki. O właśnie. I to na pewno nie... To jest okej, ale za 300 aż? 200, 200... Czy to... To z tego raczej nie będę mogła kupować, dzieciaki mi się drą. Dobra, na razie bądźmy biedni. Chociaż 175, a to... Ej, to na pewno nie. Dobra. <laughs> Już zabieramy się, słuchajcie, kupujemy. Kup książki. Romans, fantastyka. Książki do małych umiejętności. Oktej. Mhm. Aktorstwo, analiza, archeologia, charyzma, fitness, fotografia, gitara, gotowanie, gry, komedia, logika, majsterkowanie poziom pierwszy, malowanie, miksologia, nauki techniczne, ogrodnictwo, pianino, pieczenie, pisanie, programowanie, robotyka.
To jest chyba z tego dodatku, chociaż może nie do końca. Rodzicielstwo, skrzypce, układanie, wykwintne gotowanie, wytwarzanie. O właśnie, o to by mi chodziło. A w sumie mogę kupić już chyba wszystkie trzy. Dobra, wszystkich trzech nie kupię, bo nie. Wędkarstwo, zielarstwo, złośliwość. No dobra. Otwórz, przerzucimy sobie to. Co ja tu posprzedaję te książki, których nie potrzebuję. Zawsze to jest jakiś dodatkowy hajs, a igrzyska obżarstwa, a jakoś tak zbytnio nie. Czy to jest teraz ekwipunek? Majsterkowanie i co? I jeszcze jedna dziś była książka, to? O-o. <laughs> Dobra, posprzedawajmy. Moja coś tam, to mnie nie interesuje. Wytwarzanie. Dobra, resztę sprzedajemy po dolarku, znaczy po simoleonie, po simoleonie i będziemy bogaci, prawda? Grosz do grosza i tak dalej. Kiedyś jak grałam na przykład w Skyrima, zbierałam każdy drobniaczek, dosłownie każdy drobniaczek i na koniec gry byłam tak fajnie bogata, że się nieważne. Dobra, przeczytaj wytwarzanie. Zacznijmy się uczyć czegoś, zanim przyjdzie pierwszy gość. I z tego co wiem, i tylko tyle wiem, że na początku przychodzi gość i wszystkiego uczy, tak plus minus, coś opowiada czy coś. No i tyle. <laughs> I tyle wiem o tym dodatku. I wiem tylko tyle, że można przetwarzać rzeczy i chodzić do pracy i na razie tyle tak naprawdę. Także to jest pierwsze moje odpalenie gry i zupełnie nie mam pojęcia, z czym coś je. Ale nie chcę sobie spoilerować, chcę do wszystkiego dojść sama, ewentualnie chcę dojść z waszymi radami, bo wiem, że wy już wiecie na pewno o wiele więcej ode mnie. Ale spoko, wszyscy się będziemy razem uczyć. Jeżeli ktoś nie umie, no to się będzie ze mną uczyć. Jeżeli ktoś umie... O! Mistrz ekologii. Tam. Cześć, chcesz dowiedzieć się więcej o swoim wpływie na otoczenie? Jeśli masz chwilę, chętnie porozmawiam z tobą o tym, jak twój głos może uczynić tę okolicę bardziej ekologiczną. Wyślij do domu, natychmiast wysłała simkę do domu, bez zbędnych pytań, bez zranionych uczuć. <laughs> Dowiedz się więcej. Dobra, chodźcie, dowiemy się czegoś, bo zupełnie nie mam pojęcia, o co chodzi. Znaczy wiem, że są jakieś głosowania i to wpływa na otoczenie, ale co więcej, to nie mam pojęcia, sorry.
Lee Koshima? Oh, Tinkwell.
No dobra. No i co się dowiedziałam? Dowiedz się więcej.
No ciao.
Aha, dobra. Witaj w Evergreen Harbor. Nazywam się Knox. Mi to się kojarzy z knotem albo ze snowem. Dobra, nieważne. Nie chcę, żeby zabrzmiało to nieskromnie, ale uchodzę za miejscowego mistrza ekologii. Uwielbiam też rozmawiać o życiu eko. No spoko. Wiesz, że możesz głosować na lokalne plany działania, jeśli zależy Ci na poprawie śladu ekologicznego naszego otoczenia, warto oddać głos na plan związany z ochroną środowiska. Pomyśl o drzewach, jest w czym wybierać. Proponujemy na przykład zielone inicjatywy, ekologiczne urządzenia, produkcja czystej energii. Głosowanie to bułka z masłem. Możesz to zrobić za pośrednictwem skrzynki, Boże, tablicy ogłoszeń, głosowań <laughs> lub nawet użyć do własnej skrzynki pocztowej. Żadnych wymówek. Pamiętaj tylko, że musisz mieć odpowiednią liczbę punktów wpływu. Na dobry początek dam Ci ich trochę. Termin zakończenia głosowania poniedziałek o 18:00. Więcej informacji w panelu Simologii. Y. U. Dobra, dzięki za informację. To tyle. Wyślij do domu, dowiedz się więcej. Przekonaj. Dobra, myślę, że trzeba by było go olać. A niewiele mi to... A poczekajcie, bo widziałam coś przeprowadź wywiad dotyczący mediów. What the fuck? Przepraszam, że o co chodzi? A, dobra. A pokaż mi tą tablicę ogłoszeń. A, tutaj, no to tak jak mówiłam, przy bloku, przy bloku. Dobra, wróćmy do domu, bo przecież to jest za daleko. I wróćmy do czytania książki. Czytaj, czytaj, wytwarzanie. Który poziom potrzebowała? Trzeci poziom wytwarzania. I 5 rzeczy muszę przerobić. Tylko najpierw muszę mieć te 5 rzeczy, które mogłabym przerobić, a aktualnie jestem tak strasznie biedna, że ja pierdziuśkam i jeszcze bardziej. <laughs> Trzeci poziom. Kiedy w ogóle idziemy do pracy? W ogóle o co chodzi w pracy? Zobacz materiały z recyklingu, to jest to, co zrobiłam w tym urządzeniu, także spoko. I idziemy za 21 godzin, czyli w poniedziałek o 9. No dobra. No to poświęćmy właśnie ten jeden dzień, żeby sobie zrobić ten trzeci poziom, pod warunkiem, że może byś przestała odrzucać to, co ja chcę, żebyś robiła, bo chcemy wystartować pełną parą. A im szybciej... A może przerobię tę książkę? Uuu, to by było dobre. Co jeszcze w ogóle czytałam? Fajną rzecz. Przypadkiem, słuchajcie, przypadkiem natknęłam się na takie zdanie. O, już, przypadkiem natknęłam się na takie zdanie, że w połączeniu tego dodatku, czyli EKO ŻYCIE i wampirów, można plazmę wytwarzać z przetwarzanych przedmiotów. Albo w jakimś innym. Kurde, umknęło już mi to, sorry. Okej, siema.
Siema, mieszkam tu od niedawna, nazywam się Bess, a więc lubisz pieniądze, prawda? Nie tylko ty, powiem ci w tajemnicy, jak to wszystko tutaj działa. No, dowiedz się więcej o głosowaniu dla zysku. Dobra. Mnie też kręcą pieniądze. <laughs> Nie da się ukryć. Bess, mów mi więcej, mów mi więcej, ale ty jesteś w ogóle ubrana, ja pierdziuśkam. Fajne buty. Nie no, żartuję, okropne są.
What's
Dobra, mów mi o głosowaniu dla pieniędzy. Co mogę zrobić, żeby zarobić?
Yes,
Mówże mi. Okej. Super, super, dzięki, że chcesz mnie wysłuchać. Bez Sterling do usług. Powiedzmy, że jestem miejscową ekspertką w kwestii przedsiębiorczości interesów. Chcesz się szybko wzbogacić? Pewnie, że tak. Nikt nie pomoże ci w tym lepiej niż ja, więc od razu przejdźmy do rzeczy. Pamiętaj, że szczęściu trzeba dopomóc. Jeśli pragniesz pławić się w simoleonach... Boże, ja nie widzę bez okularów, powinnam nosić okulary, ale... <laughs> Dobra, nieważne. Głosuj na lokalne plany działania wspierające rozwój przedsiębiorczości. Nie mów, że słyszysz o nich pierwszy raz. No ba, że słyszę pierwszy raz. Do wyboru jest wiele zacnych inicjatyw, na przykład nowoczesny rozwój, zielone światło dla technologii, promuj kreatywność. Pilnuj tylko, żeby zdążyć oddać głos. Na dobry początek dam Ci trochę punktów wpływu. Przejdź do najbliższej tablicy głosowań albo zagłosuj za pośrednictwem skrzynki pocztowej. Termin głosowania poniedziałek 18. Więcej informacji w panelu. Dobra, dzięki za info. Dobra. <laughs> Tak, możesz iść się wysikać, bo nie chciałabym mieć takiej wielkiej wtopy na samym początku serii. I chodź jeszcze tutaj poczytamy. Chodź, poczytamy, poczytamy. Na razie nie stać mnie na nic, a chciałabym skończyć tę książkę, żeby móc ją troszeczkę przerobić. Barwniki. A ile kosztują barwniki? Ło matko, drogie. <laughs> Oj, drogie, drogie. A tutaj? No dobra, to tutaj mogę tylko te. No i to majsterkowanie trzeba będzie wbić na jakiś wyższy poziom. I tego się boję, majsterkowanie bardzo długo robię. Ale, jeżeli kupię stół rzemieślniczy... Czekajcie, bo to jest dobre. Stół rzemieślniczy? Okej, to muszę to inaczej znaleźć. Gdzie to? Halo. Tutaj nie pokaż wszystko, tylko bez przyłącza, proszę bardzo. Nie, dobra. Przechowywanie urządzenia, zwierzaki. Ej, w ogóle to jest jakoś tak inaczej potegowane, nie?
Gdzie to może być? Wiedza? Raczej nie, chociaż doktora magicznego tutaj nie. Archeologia, nie. Kreatywność raczej. Chociaż w sumie mogłoby to podpasować pod rzemieślnictwo. Układanie, byłam blisko. Nie widzę. Czy to jest z tego dodatku? Co to w ogóle było? Usiądź wygodnie, waż swój sok, musując tak jak lubisz. Nie wiem, czy to jest z tego, ale niech będzie. Do produkcji świec. No, to też będziemy potrzebować. Mhm. Tak, i pewnie teraz mnie nie zajął ten stół rzemieślniczy, o którym cały czas myślę, ale i tak go nie mogę znaleźć. Do piłkarzyków. No na pewno marzę o piłkarzykach. Sauna, ogród, a może w różnych? Serio, dzięki za manekiny. Nie dzięki, na pewno nie będę manekinować niczego. Nie widzę. Muszę sobie sprawdzić, jak to się nazywa. Ale dobra, to w następnym odcinku. Jak będziemy robić te figurki i tak dalej, będziemy je sprzedawać za hajsik. Przy okazji będzie się właśnie to zwiększać, to rzemieślnictwo, czy jakkolwiek to się tam nazywa. Co tutaj można robić? Żyć składniki, nie mam składników, uruchom. Stanowisko do ważenia jest puste, załaduj do niego jakiś składnik. A to? Kup składniki do świec. A czy to nie jest to samo, co to, przepraszam? Nie, to jest coś innego. Dobra, ogarniemy to. Nie wszystko naraz, tak? Nie wszystko naraz. Na razie potrzebuję ten trzeci punkcik. I może byśmy na kogoś zagłosowali. Głosy na lokalne plany działania. Dawaj. Zagłosujemy. A co? Kto nam zabroni? Na kogo mogę oddać swój głos? Zielone ogrodnictwo, precz z kurtuazją, powrót do przeszłości, oszczędzanie prądu, zadbać o umysł, smokosze, łączcie się i mania przetrwania. Dobra, może niech będzie mania przetrwania. Właśnie zmarnowałam moje 10 punktów ciężko zarobione, <laughs> które dostałam za friko. Jak się zbiera punkty? Nie wiem, ale myślę, że ogarniamy to w najbliższym czasie. Na razie potrzebuję w ogóle iść do pracy i zdobyć awans. A żeby to zrobić, no to muszę iść najpierw do pracy. <laughs> Nie, autentycznie. Wiecie, jakie to jest dla mnie dziwne? Grać w coś, o czym w ogóle nie mam zielonego pojęcia i nawet nie wiem, jak żyć. Panie prezydencie, jak żyć?
Pani Saszo, jak grać? <laughs> Powiesz mi to, moja droga? Pewnie mi nie powiesz. Ale spoko. Nie jest źle, jak na pierwszy odcinek dowiedzieliśmy się kilku bardzo ważnych rzeczy, na przykład gdzie głosować, bo na kogo głosować to nigdy nie wiadomo. I to wcale nie jest nawiązanie do tych wyborów prezydenckich, które były tam parę dni temu. Druga tura, tak. Tak. Nie, to wcale nie jest nawiązanie. Ej, a ogarniemy ten trzeci poziom? Przepraszam, masz jeszcze w rączce. Dobra. Powinnam móc dobić do trzeciego poziomu, o co chodzi? Dobra, wytwarzanie ile? 84. Och tak, rzeczywiście, bo głodna jesteś. No już. Zaraz. W ogóle, a dobra, mamy lodówkę. <laughs> Zjedz coś na szybko, gotuj, piecz, podaj kolację. Może ugotuj. Dorsz? Świerszcze z popcornem. Nie no, świetnie. Sałatka to makaron z serem. Duża porcja, to się nie zmarnuje, jutro też się zje. Chociaż w sumie nie będziemy gotować. Można to zrobić zawsze jutro rano i na świeżo sobie zjeść. A czekajcie, a to co to jest? Aha, trzeba zmienić... O, ślad ekologiczny, proszę bardzo, no dobra. Dobra, czyli będzie jednak bardzo dużo nauki tego dodatku. Okej, to jest w końcu dodatek. Musimy czegoś wymagać od tego, żeby było dużo. Dobra, odłóż te książeczki. Idziemy spać. Ja mam tu 19 minut, więc na pierwszy odcinek będzie spoko, tak myślę. I będziemy się w kolejnym odcinku dalej martwić, <laughs> jak to wygrać. Także co? Mam nadzieję, że będziemy się słyszeć w kolejnym odcinku już niedługo. Tymczasem się z Wami żegnam. Do usłyszenia i cześć!